Pom, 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 pom.
Dziadku, dziadku, mamy problem!
Tak, taki ogromniasty problem.
Właściwie to nie taki ogromniasty.
Co się stało, drogie mini-traki?
Jakiś złodziej ukradł mi misia.
Ukradł?
Tak, szukaliśmy misia wszędzie.
A jesteście pewni, że szukaliście go bardzo dokładnie?
Tak, dziadku.
Mini-traki, wydaje mi się, że nie jesteście spostrzegawcze.
Ojej, mój misio!
Wiem dokładnie, co możecie zrobić, aby być bardziej uważnymi. Ruszajcie, mini-traki! Wszyscy do stacji kontroli!
Jupi!
Aby rozwiązać wasz problem, wyślę was na spotkanie z moim starym kolegą, detektywem Trakiem.
Dlaczego nazywasz go detektywem?
Bo jego praca polega na szukaniu śladów i rozwiązywaniu zagadek.
Wow! Czy on nas nauczy, jak znajdować wskazówki?
Dokładnie tak. Pomożecie detektywowi Trakowi znaleźć tort, który zniknął z pewnej restauracji. A teraz przygotujcie się do startu. 4, 3, 2, 1. Mini-traki w drogę!
Moje uszanowanie, mini-traki, jestem detektyw Truck.
Dzień dobry!
Dzień dobry!
Jak zapewne wiecie, z restauracji zniknął duży tort. Oto jego zdjęcie.
O, wygląda przepysznie!
Teraz skupimy się na tym, aby znaleźć jakieś wskazówki.
Ale jak się do tego zabrać?
Musicie być spostrzegawczymi obserwatorami. Poszukajmy czegoś, co jest związane z ciastem, które zniknęło.
Tutaj, spójrzcie, ile okruszków.
To pewnie okruszki z tortu. Musimy pojechać ich śladem. To szybko odnajdziemy tort.
Liso, Jeremy, to bardzo dobry pomysł. Komu w drogę, temu czas.
O nie! Tutaj ślady się urywają. Co teraz możemy zrobić?
To co wcześniej. Uważnie obserwujcie.
Spójrzcie tam! To coś widziałem na zdjęciu.
W takim razie może tort jest za płotem?
O! Kolejna plama! Na pewno jedziemy w dobrym kierunku.
O nie, tutaj też nie ma tego ciasta. Plam również.
Może uda nam się usłyszeć wskazówki. Jestem pewna, że coś usłyszałam. Jestem prawie pewna, że to złodziej jedzący ciasto.
Policzymy do 4, a potem go razem zaskoczymy.
Raz, dwa, trzy, cztery.
2, 3, 4.
O?
To dziadek Ted?
To właśnie ty ukradłeś tort.
Ha, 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 ha. Pewnie, że nie. Przecież nie jestem żadnym złodziejem.
Niespodzianka nam się udała. Po prostu was nabraliśmy, mini-traki. Wiecie, jaki mamy dziś dzień?
Oczywiście, że tak!
Oczywiście, że tak! Alice ma urodziny!
Alice ma urodziny!
A więc wszystkiego najlepszego dla Alice!
Życzę ci wszystkiego najlepszego. Ha, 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 ha.
Alice, najlepsze życzenia dla ciebie!
Alice, najlepsze życzenia dla ciebie!
Co powiedzielibyście na to, żeby dodatkowym prezentem dla każdego z was był puchar superdetektywa?
Hurra!
Wspaniale się spisaliście. A kto z was chce kawałek tortu?
Ja!
Nie, ja!
Ojej, piękny!
On jest cudowny!
Oho, widzę, że udało wam się znaleźć mój puchar Super Trucka. Jest on naprawdę wyjątkowy i niezwykle trudny do zdobycia.
Jeśli zostaniesz naszym trenerem, na pewno nam się uda.
Tak! Powiedz nam, dziadku, co mamy robić!
Haha, jesteście bardzo pewni siebie. Wszyscy do stacji kontroli po dodatkowe wskazówki ode mnie.
Juhu!
Drogie mini-traki, żeby zdobyć puchar Super Trucka, będziecie musieli pokonać tor przeszkód, w którym każde kolejne zadanie jest trudniejsze od poprzedniego.
O, rety, wygląda na to, że nie będzie łatwo.
Haha, Alex, teraz muszę się z tobą zgodzić. Macie 10 minut na cały tor przeszkód. Wyposażę was w hełmy i zestawy wspomagające, więc będziecie jechać tak szybko, jak to możliwe. Programuję wyrzutnię startową. Powodzenia, mini-traki! 4, 3, 2, 1, mini-traki w drogę!
Ojej!
Słuchając o tym, jakie to będzie trudne, wyobrażałam to sobie inaczej.
Czekajcie, coś mi to przypomina.
Mnie również. Nie są to miłe wspomnienia.
No cóż, jeszcze nie wygraliśmy.
No dalej, na pewno nam się uda.
Jasne, do tej pory udało nam się pokonać niesamowicie trudne wyzwania i testy. Teraz będzie tak samo.
Masz rację, ruszajmy!
Mini-traki w drogę!
Juhu! I co, Jeremy? Znacznie przyjemniej jest ślizgać się między kaktusami niż przechodzić przez nie, prawda?
O?
Pierwszym krokiem do bycia supertrakiem jest przejechanie przez most.
Super!
Lisa, czy przez most przejedziemy razem? Tak! Patrzcie na nas i róbcie to, co my! Raz, dwa, trzy, skaczemy! Raz, dwa, trzy, skaczemy! Juhu! Teraz jest wasza kolej!
Już jedziemy!
Raz, dwa, trzy!
Skaczemy! Raz, dwa, trzy, skaczemy!
Juhu! Przed nami kolejny test!
Nie mam dobrych wspomnień na jego temat.
Lisa, nie musisz się martwić. Przejdziemy go razem. Pamiętajcie, trzeba wykonać jedną figurę.
Tak!
Ekstra!
Juhu! To prawie koniec! Jeszcze tylko dwa!
Hej!
Juhu!
No dalej, to już ostatni test. Pętlę musimy przejechać z maksymalną prędkością. Tak!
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 Zrobiliśmy to!
9 minut! Dobra robota, mini-traki! Ha! Byliście fantastyczni, mini-traki! Niepodważalnie staliście się prawdziwymi mistrzami. Nie widzę już wyzwania, które byłoby dla was szczególnie trudne. Wielki puchar Super Trucka należy od tej chwili do was!
Hurra! Dziękujemy, dziadku Tedzie! Wszyscy zasłużyliśmy na to trofeum.
Oczywiście!
Jesteśmy najlepsi!
O, Alex, widzę cię!
Jeremy, poznaję cię po głosie.
O nie!
Alice, możesz wyjść zza krzaka. Och nie, znowu!
W co się bawicie, drogie mini-traki?
Wchowanego!
Ale nie jesteśmy w tym dobrzy. Lisa bardzo szybko nas znalazła.
Haha, a czy wiecie, kto jest prawdziwym mistrzem wchowanego?
Nie, a czy ty to wiesz, dziadku?
Mistrzem jest sowa, a ja mam dzisiaj dla was zadanie. Mini-traki, zapraszam do stacji kontroli.
Hurra! Ku nowej przygodzie!
Drogie mini-traki, przed wami zadanie, dzięki któremu nauczycie się chować jak sowa. W tym celu musicie jej poszukać i znaleźć w lesie Trucksville.
Ale jak ją znaleźć?
Wszyscy powinniście zachowywać się bardzo cicho, a także być spostrzegawczy.
Czy to znaczy, że jedziemy na biwak?
No pewnie, Jeremy. Zaprogramowałem wyrzutnię startową tak, by przeniosła was do lasu. Jesteście gotowi?
Hurra! Tak!
4, 3, 2, 1. Mini-traki w drogę!
W jaki sposób mamy znaleźć tę sowę?
Rozdzielmy się, dzięki temu będziemy mieli większe szanse.
A? No chodź do mnie! Znalazłem cię!
Bum!
A!
Co się stało?
Co się stało? <laughs> Trochę się wygłupiam przed Jeremim.
Ale śmieszne! Dobrze, zaczyna się ściemniać. Rozwijamy namioty.
Dobry pomysł!
W samą porę. Skończyliśmy z namiotami.
Ha?
A więc, mini-traki, wciąż nie znaleźliście sowy?
Nie, dziadku. A teraz jest już noc i będzie nam jeszcze trudniej.
Głowa do góry! W mobilnym warsztacie mam wszystko, czego wam potrzeba. Wyposażyłem was w reflektory, abyście mogli szybciej znaleźć sowę w nocy. Sowy w ciągu dnia śpią, a właśnie teraz budzą się.
Naprawdę? My mamy na odwrót.
Masz rację, dlatego sowę tak trudno znaleźć o tej porze. Wszystko przed wami.
Dobrze!
Dobrze, ruszajmy!
Co to za śmieszny odgłos?
Tak jakby gdzieś w lesie płakała mała sówka. Podjedźmy, nie robiąc hałasu. To dziwne, nic tu nie ma.
Tylko spójrzcie, tam! Coś na nas patrzy!
To nasza sowa!
Ależ ona się dobrze ukryła! Cały czas była w dziupli na drzewie, prawda?
Oczywiście, że tak. Odkryliście właśnie sekret wszystkich sów. Już bardzo późno, musicie iść spać. Wracajcie do namiotów. Chyba wam jeszcze nie mówiłem, że w młodości byłem bardzo dobry w grę w chowanego. <laughs> Pamiętam, że kiedyś, gdy... Ale gdzie oni się podzieli? Zaskoczyliście mnie!
Prawda, dziadziusiu, że tym razem dobrze się schowaliśmy?
W rzeczy samej, jak prawdziwa sowa. Wszyscy zasłużyli na puchar gry w chowanego. I każdego roku w tę halloweenową noc bardzo zazdrosny duch kradnie każdemu dzieciaczkowi wszystkie słodycze. Potem szybko ukrywa się w latarni morskiej, by je zjeść.
O, to przecież nie fair!
Nikomu nie wolno tego robić. A jest jakiś sposób, żeby go powstrzymać? Dziadziusiu, powiedz.
Jest coś, co moglibyście razem zrobić.
Och, dziadku, powiedz nam, co to takiego?
Ruszajcie za mną. Jedziemy do stacji kontroli.
No dalej, musimy powstrzymać złodzieja słodkości!
Jupi!
Drogie mini-traki, dzisiejszym zadaniem jest znalezienie zuchwałego złodzieja słodyczy. Ale uwaga! Abyście sobie z nim poradzili, musicie zmierzyć się z waszym największym strachem.
Dziadku, ja niczego się nie boję.
<laughs> Moja mała Alice, zapewniam, że każdy się czegoś boi.
Dziadku, a gdzie ukrywa się ten duch?
W latarni morskiej w Trucksville zaprogramowałem wyrzutnię startową tak, by was tam przeniosła. Wyposażę was też w reflektory. Zapada już noc i niebawem będzie bardzo, bardzo ciemno.
A jak się je włącza?
Wystarczy tylko, że powiecie słowo światło, a same się zapalą.
Ojej, wspaniale!
Musicie na siebie uważać, mini-traki. Przygotujcie się do startu. 4, 3, 2, 1, mini-traki w drogę!
Jeremy, wszystko w porządku?
Boję się ciemności.
Nie musisz się bać. Mamy reflektory od dziadka Teda. Uwaga, światło!
O!
Wow! Wasza kolej!
Światło!
No i? Nadal się boisz?
Już trochę mniej.
Świetnie! Teraz poszukajmy ducha!
Słyszeliście?
To chyba stamtąd.
Nie, myślę, że ten dźwięk dochodzi stamtąd.
Rozdzielimy się na dwie strony.
Dobrze, złapiemy tego ducha.
To duch porozrzucał skrzynki.
Jest niedaleko, słyszę, że tu się zbliża.
A, to tylko wy.
Dlaczego krzyczeliście?
Myśleliśmy, że idzie w naszą stronę duch, a to tylko wy.
Co ci jest, Alex?
To duch!
Jest wielki!
Jest wielki!
Spójrzcie! To nie jest duch! To tylko cień ślimaka.
Tak, to prawda. Witaj, malutki ślimaku.
Widzicie? Nie mamy się czego bać!
To jest duch! Uciekajmy!
O nie, jesteśmy w pułapce!
He, he, he! Nie ma się czego bać, mini-traki!
To ty, piracie Samie?
To ty, piracie Samie? Czy to właśnie ty jesteś duchem złodziejem słodyczy?
Oczywiście, że nie. Tak naprawdę każdego roku w Halloween kupuję słodycze i daję je nieustraszonym mini-trakom, które są tak odważne, by tu przyjechać.
Czyli to tylko legenda? Złodziej słodyczy nie istnieje?
Oczywiście, że nie, mini-traki. Wszystko zmyślone. Wspaniałego Halloween, drogie mini-traki!
To przecież dziadek Ted!
To przecież dziadek Ted!
Widzę, że udało wam się odnaleźć ducha.
Tak, okazało się, że to pirat Sam!
Brawo, mini-traki! Wszyscy byliście naprawdę bardzo odważni. W pełni zasłużyliście na puchar nieustraszonych mini-traków. Wspaniałego Halloween! Ho, ho, ho!